Bosak bardzo precyzyjnie zaczął y, zarzucać obecnemu rządowi rozmaite zaniechania. I tak, nie chodzi mi o to, że nie należy temu rządowi wypominać zaniechań. Tyle tylko, że moja wątpliwość wobec Konfederacji, i dlatego jestem krytyczna zarówno wobec Bosaka, jak i Mentzena, że oni zaczęli bardzo punktowo i bardzo precyzyjnie pokazywać jakieś luki. Ja nie wiem, czy one są prawdziwe, żeby była jasność. Natomiast uważam, że w sytuacji zagrożenia to, co powiedział Bosak, nie powinno wybrzmieć publicznie, tylko powinno wybrzmieć, wybrzmieć wyłącznie podczas posiedzenia Rady Bezpieczeństwa Narodowego. Ona po to jest, żeby Bosak, mając świadomość, że tutaj w tym systemie antydronowym to nie ma tego, nie ma tamtego, nie ma siego, nie wymieniać tego publicznie, ponieważ to jest wskazywanie słabych stron naszego państwa. On to wszystko na tym etapie, w obliczu zagrożenia, powinien powiedzieć na Radzie Bezpieczeństwa Narodowego, bo po to ona jest w trybie niejawnym, żeby oni naprawdę ostro przedyskutowali, gdzie są luki, gdzie coś źle działa, bo to nie jest tak, że rząd jest idealny.
I jakie decyzje trzeba podjąć w ramach pilnej potrzeby operacyjnej, tak?
Tak, oczywiście. Poziom szczegółowości tym, co on przedstawił, ja się zastanawiam, czy jakiś analityk wojskowy nie powinien tego przejrzeć dokładnie, w jakim stopniu on sięga po informacje niejawne. Aż tak powiem, bo ja słuchałam bardzo uważnie Bosaka i przestrzegam Konfederację, że zbliża się niebezpiecznie do pewnej granicy. Krytyka rządu, tak. To nie jest tak, że opozycja nie będzie krytykować rządu. Oczywiście tak. Pytanie, jaka krytyka, w jakich okolicznościach i jakie będzie miała konsekwencje, jeśli chodzi o stan naszego bezpieczeństwa. Tyle chciałam w tej sprawie powiedzieć. Wiem, że uderzyłam w wysokie tony, ale naprawdę sytuacja jest groźna, więc naprawdę mm, zachęcałabym polityków Konfederacji do przemyślenia.